Pan poseł Władysław Kosiniak-Kamysz, Klub Parlamentarny Polskiego Stronnictwa Ludowego.
Dziękuję bardzo. Wielce szanowny panie prezydencie, panie marszałku, pani premier, szanowni państwo, Wysoka Izbo. To najważniejsze zawsze wystąpienie dla każdego rządu, bo określa jego politykę, jego kierunki działania. Pani premier, przygotowując to wystąpienie, zdecydowała się na użycie chwytu, specjalnego chwytu retorycznego, który polegał na tym, że pani premier stawiała diagnozę, później się z nią rozprawiała. I tak było w wielu przypadkach. Tylko żeby postawić dobrą diagnozę, ja jestem lekarzem, tak jak w medycynie, trzeba przeprowadzić skuteczne i dobre badanie fizykalne i wywiad. A tutaj tego rozeznania zabrakło, zabrakło wglądu w stan faktyczny. Pani premier mówiła o tych najważniejszych wyzwaniach. pięćset złotych, kwota od podatku wolna sięgająca do ośmiu tysięcy, stawka minimalna godzinowa dwanaście złotych, zmiany w wieku emerytalnym. Mówiła, że w wielu przypadkach nie ma podstaw i nie ma polityk. Pani premier, szanowni państwo, polityka rodzinna, bo od niej zacznę, została w ostatnich ośmiu latach, szczególnie w ostatnich czterech latach, po raz pierwszy zbudowana horyzontalnie i wielowymiarowo. Bo to nie można tylko jedną zmianą. Nie można tylko jedną zmianą i jedną propozycją, nawet bardzo ciekawie brzmiącą, pięćset złotych, zmienić oblicza demograficznego Polski. To musi być system działań związanych z budową pozycji nas jako Polski, jako narodu. Co się udało zrobić przez ostatnie cztery lata? To tak, żeby ten stan faktyczny, żeby tą diagnozę, którą będziecie państwo pogłębiać, można było lepiej przeprowadzić. Po pierwsze, najdłuższe urlopy rodzicielskie w Europie, największy przyrost żłobków, ponad dwa i pół tysiąca miejsc opieki nad dziećmi do trzeciego roku życia, wprowadzona pierwszy raz polityka senioralna, przedszkola za złotówkę, kolejne zmiany, które muszą następować w wielu obszarach, nie tylko jeden projekt. Jeśli chodzi o zmiany dotyczące emerytur, to wyciągamy rękę. Jest projekt Polskiego Stronnictwa Ludowego, czterdzieści lat stażu pracy, wolność wyboru, możliwość przejścia na emeryturę, złożony do laski marszałkowskiej, może nie o Trybunale Konstytucyjnym najpierw, a o wieku emerytalnym, o stażu pracy. Można podjąć pracę już dziś. Pani premier, dwanaście złotych. I to była ogólna zgoda jeszcze w kampanii wyborczej różnych klubów parlamentarnych. Tak, stawka minimalna godzinowa. Ale ona musi być wprowadzona w umowach zlecenia. Ona musi być wprowadzona nie tylko w prawie pracy, bo ona już tam jest w umowach o pracę. Ona musi być wprowadzona w umowach cywilnoprawnych, bo inaczej będzie bardzo łatwa do obejścia. A projekt, który przedstawialiście przed wyborami, nie zabezpieczał Polaków i nie dawał gwarancji minimalnej stawki godzinowej. P S L będzie proponowało minimalną stawkę godzinową W umowach cywilnoprawnych, żeby nie było niższej kwoty, żeby nikt nie zarabiał niżej niż dwanaście złotych na godzinę. Jeśli chodzi o y, zmiany w szkolnictwie, to warto też wrócić do źródeł i powodów problemów. Z jednej strony szkolnictwa zawodowego. Dzisiaj pani premier mówiła o potrzebie jego odbudowy. My tą odbudowę rozpoczęliśmy po nieudolnych decyzjach rządu A W S i Unii Wolności w latach dziewięćdziesiątych, bo to wtedy zostało zniszczone szkolnictwo zawodowe. Tak samo było z gimnazjami. Wtedy zostały wprowadzane gimnazja i to wasze środowisko polityczne w tym rządzie uczestniczyło. Dobrze, że po wielu latach przyszła refleksja, ale teraz trzeba zapytać Polaków. Mamy słuchać i słyszeć. Zgoda pełna. To zróbmy referendum w sprawie gimnazjów. Zapytajmy Polaków, jaki jest ich stosunek do tego. Jest szansa na wsłuchanie się w ten głos, bo to jest niezwykle ważna zmiana nie tylko dla tych, którzy się uczą, tylko dla też ich rodziców, ale również dla tych, którzy organizują nauczanie i prowadzą to nauczanie, czyli dla samorządu. I tutaj kwestia niezwykle ważna. Pani premier mówiła, że polska wieś potrzebuje dobrego gospodarza. Dobrego gospodarza potrzebuje polska wieś, polskie miasta i miasteczka, polskie miejscowości. Wszędzie jest potrzebny dobry gospodarz. Tylko, szanowna pani premier, ten dobry gospodarz już dzisiaj jest. To jest polski samorząd. To są wójtowie, burmistrzowie, starostowie, marszałkowie, to są radni samorządu. Z pani ust, pani premier, nie padło ani raz słowo samorząd. Pani jest wieloletnim burmistrzem Brzeszcz. Z mojej rodzinnej, z naszej rodzinnej Małopolski. Nie padło ani raz słowo samorząd. Nie da się wprowadzać tych wszystkich zmian. Nie da się zmieniać polityki rodzinnej bez samorządu. Nie da się zwiększać kwoty wolnej od podatku bez rekompensaty utraconych dochodów w picie dla samorządu. Nie da się zmieniać rzeczywistości w gimnazjach, w szkołach bez samorządu. Nie będzie dobrej polityki. Nie będzie możliwości realizacji nawet najpiękniejszych obietnic. Dzisiaj ich było bardzo dużo. Bez współpracy z samorządem. Oni są dobrymi gospodarzami. Warto wsłuchać się w ich głos, bo nie ma wolności bez samorządności. I my tej wolności z Polski samorządowej będziemy bronić. A w tej samej wypowiedzi no, takie zastanawiające jest i, i to, to skłania do refleksji. Powiedziała pani premier, państwo musi wrócić na wieś. Mam nadzieję, że nie poprzez w jakikolwiek sposób likwidację samostanowienia tej wsi o sobie, nie poprzez likwidację reprezentacji samorządowej na tym poziomie.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo. Krótko było o rolnictwie, ale, ale było. Dlatego warto się też odnieść znów do stanu faktycznego. I tutaj znów źle zbadany pacjent. Bo te dwie ustawy, o których pani premier mówiła, ustawa o ubezpieczeniach w rolnictwie oraz o ochronie polskiej ziemi, to są ustawy już przyjęte i, i podpisane przez pana prezydenta. Ostatnia ustawa o ochronie polskiej ziemi podpisał pan prezydent Andrzej Duda. Panie prezydencie, bardzo dziękujemy. I nie trzeba nowej ustawy. To jest gotowe. Rozumiem, że w sto dni będzie wam łatwiej zrealizować zapowiedzi, bo P S L to zrobiło wcześniej. Ale nie odpowiedziała pani premier w swojej wypowiedzi na to pytanie, które jest dla wielu rolników, dla wielu mieszkańców polskiej wsi najważniejsze, bo to obiecywaliście w kampanii. Kiedy podniesiecie dopłaty do najwyższych w Europie? Kiedy zrównacie dopłaty bezpośrednie do rolnictwa do poziomu niemieckiego? My doprowadziliśmy do wysokości średniej w Europie, wy obiecywaliście tutaj dużo więcej, tylko dzisiaj nie padły żadne zapowiedzi w tej sprawie. Kiedy to będzie zrobione, bo o to już pytają polscy rolnicy. Podatki. Propozycja obniżenia C I T u i pewnie pierwsza reakcja nas wszystkich, no bardzo pozytywna. Tylko co to w szczegółach oznacza? Bo piętnastoprocentowy C I T, obniżony C I T dla małych i średnich przedsiębiorstw może okazać się rajem dla doradców podatkowych, którzy zaraz będą dzielili firmy. A na to będzie stać tylko tych bogatych przedsiębiorców. A mali, którzy dzisiaj C I T u nie płacą, czy oni uzyskają obniżkę podatku P I T? Ci najmniejsi. Żeby dobra propozycja, na pierwszy rzut oka obniżka podatków zawsze atrakcyjna, nie okazała się w swoich skutkach tylko dla bogatych i tych mających pieniądze na doradców finansowych, a nie dla najmniejszych przedsiębiorców, którzy dzisiaj C I T u nie płacą. Kultura, o której pani premier wspominała, i ta wysoka, i ta lokalna. Lokalna, tradycyjna. Ale widziałem, chyba cisnęło się na usta pani premier słowo ludowa. Nie ma się co obawiać słowa ludowa. Ludowy znaczy powszechny i takie jest też Polskie Stronnictwo Ludowe. Pewnie oprócz tego, co było w expose, dla wielu osób jeszcze bardziej ciekawe jest to, czego nie było. Na pewno nam zabrakło w mowie o bezpieczeństwie energetycznym wskazania odnawialnych źródeł energii.
To z jednej strony jest bardzo dobra alternatywa, bo przy domowych, przy domu można stosować energetykę prosumencką, można nie tylko wytwarzać prąd na własny użytek, ale można dzięki temu zarabiać. Można tak tworzyć też dużo lepsze warunki do życia w Polsce, bo to jest ekologia. I to nie jest tylko pogląd partii politycznej, ale to jest też nasze zobowiązanie na poziomie europejskim, na poziomie światowym, z którego też pani rząd będzie musiał się wywiązywać, dochodzenia do określonego procentu zaangażowania energii odnawialnej w całej Polsce. Co z lasami państwowymi? Tyle było w kampanii mowy, że P S L robi zamach na lasy państwowe. Widzę, że się przekonaliście i przynajmniej w tym aspekcie nasza kampania nas przekonała, że nie było żadnego zamachu, bo pani premier nic nie mówiła o potrzebie obrony polskich lasów. Co z obniżeniem V A T u, pani premier? Bo to też były zapowiedzi z kampanii. Dzisiaj nie usłyszeliśmy ani słowa. Gdzie będą, czy będzie wprowadzone trzyprocentowe finansowanie armii? Słyszeliśmy w kampanii dzisiaj o finansowaniu kamp-, armii, finansowaniu zmian w wojsku nie było ani słowa, więc rozumiem, że pozostajemy na dwuprocentowym wydatkach na modernizację armii. Było co prawda o polityce zagranicznej, ale może ze względu na wymiar czasowy, może ze względu na te priorytety, jakie pani premier chciała określić, zabrakło pełnej dyskusji na ten temat. Dlatego P S L proponuje debatę, małe expose, które jest przeważnie wygłaszane przez ministra spraw zagranicznych na wiosnę, żeby w tym roku zostało wygłoszone dużo wcześniej, żeby to odbyło się jeszcze w grudniu. Jest tak dynamiczna sytuacja w Europie, na świecie. Jest, są sprawy związane z sytuacją na Ukrainie, z migracjami ludności, z uchodźcami, ale też po zamachach terrorystycznych. Wysoka Izba musi mieć informacje i naszym zdaniem taka debata powinna się odbyć w najbliższych miesiącach. Skłaniam do, do tej refleksji. Jeżeli będzie taka możliwość, to z chęcią byśmy wzięli udział jak najszybciej w takiej debacie. Będziemy też składać stosowne wnioski. I na koniec, panie marszałku, Wysoka Izbo, pani premier. Bardzo dużo było w wypowiedziach o demokracji, o szacunku dla różnorodności. O tym mówił pan prezydent, też występując na rozpoczęcie parlamentu. O tym, jak demokracja jest ważna. Ale w demokracji ważna jest też kultura polityczna. I ona nie jest dodatkiem do demokracji. Ona jest istotą demokracji. Tej kultury politycznej w pierwszych trzech dniach, na co zwracali moi poprzednicy w wypowiedzi, tej kultury politycznej po prostu zabrakło. Zabrakło możliwości poszanowania praw róż-, różnych środowisk politycznych. Zabrakło poszanowania Zabrakło poszanowania do udziału w dyskusji, bo to nie chodzi o wicemarszałka. Nic wam nie przeszkadzało zwiększyć ilości wicemarszałków w Senacie, choć tam takiej potrzeby nie było, bo nie było nowych stronnictw, które tworzyły kluby parlamentarne. To chodzi o głos na prezydium i dostęp do informacji. Tak samo było z Komisją do Spraw Służb Specjalnych, a może nawet jeszcze bardziej, bo nie było, pani premier, potrzeby zmiany z dziewięciu na siedem, a to się dokonało. Nie mamy prawa, nie mamy prawa do pełnego wykonywania mandatu posła w naszym ujęciu. Nie mamy tej możliwości zabierania głosu i dostępu do informacji. Demokracja nie jest tylko i wyłącznie wolą większości. To jest też w swej istocie poszanowanie praw mniejszości. Poszanowanie praw mniejszości do dostępu do informacji i wiedzy. Wy i tak byście tam mieli większość. To jest naturalne, wygraliście te wybory. Ale demokracja szanuje również różnorodność i tych, którzy dzisiaj są w opozycji. Szanowni Państwo, Wysoka Izbo, nie będziemy stosować zasady oko za oko, bo za chwilę wszyscy byśmy byli ślepi. Nie możemy w pełni popierać tych rozwiązań, choćby z uwagi na te zachowania dotyczące wdrażania różnych rozwiązań antydemokratycznych na poziomie funkcjonowania Sejmu. Ale dajemy szansę przez wstrzymanie się od głosu. Dziękuję bardzo.